Cześć, ja nazywam się Łukasz Białecki, jest mi niezmiernie miło powitać Was na kanale Flavour Design. W dzisiejszym materiale chciałbym pokazać Wam coś troszkę nietypowego, czyli szkło hartowane na ekran, osłonę ekranu typu Privacy, a mianowicie produkt HOFI Anti-Spy Glass. Z czym mamy do czynienia? Jest to po pierwsze szkło ochronne na ekran. W tym przypadku mamy jednak funkcjonalność zdecydowanie większą, bo oprócz tego, że tak jak wspomniałem, jest to zwykłe szkło hartowane, które ma funkcję chronić wasz wyświetlacz, to jeśli się przyjrzycie, ono ma również fenomenalną właściwość, która sprawia, że pod kątem nie przepuszcza promieni świetlnych. Czyli ktoś, kto chciałby przeczytać na przykład, co piszecie przez ramię, nie będzie w stanie tego zrobić, ponieważ światło wychodzące z ekranu będzie zablokowane przez to szkło. To szkło sobie za chwileczkę założymy i wtedy dokładnie zobaczycie, jak to wszystko działa, jak to wygląda. Ale najpierw powiedzmy sobie jeszcze tylko, co dostajemy w zestawie i dlaczego. Mamy szkło. Oprócz tego oczywiście jest ściereczka z mikrofibry, element niezbędny do prawidłowego założenia tego na ekran. Gazę nasączoną alkoholem, która będzie nam potrzebna do odtłuszczenia ekranu. I zestaw naklejek. Większa, która pozwoli nam odpylić ekran, pozbyć się wszystkich tych najmniejszych, prawie niewidocznych gołym okiem drobinek kurzu, które jednak mogłyby bardzo, bardzo brzydko wyglądać po założeniu szkła na ekran. I dwie małe naklejeczki, które mogą pomóc podczas zakładania oraz mogą też pomóc nam wyciągnąć coś podczas zakładania mogłoby się dostać pod szkło hartowane, czyli jakiś kurz, który w ostatniej sekundzie opadnie nam na ekran i już nic nie będziemy w stanie zrobić. To wtedy pokażę Wam, jak przy użyciu takiej naklejki możemy sobie próbować poradzić. Przejdźmy zatem do zakładania. Zobaczmy, jak to wszystko działa, jak to wygląda. No dobrze, mamy wszystkie elementy, które są nam potrzebne w tej układance, którą będzie zakładanie za chwilkę tego oto szkła na ekran. Zaczynajmy. Ja pozwolicie, że pomogę sobie tego typu matą i Wam również polecam znalezienie, jeżeli akurat nie ma w produkcie, tak jak akurat w tym przypadku, czegoś takiego w zestawie, to robić to na powierzchni możliwie tępej, o dużym współczynniku tarcia po prostu. Podkładka pod myszkę będzie dobra, jakaś taka na przykład, bo myszka się na niej ślizga. To być może nie powinno, ewentualnie jakaś mata, nawet obrus będzie już lepszy niż biurko, taka śliska, twarda powierzchnia.
Znalezienie sobie takiego miejsca, w którym to na pewno nie będzie nam podczas zakładania gdzieś sobie odjeżdżać, uciekać, to dosyć ważne, żeby zrobić to wszystko równo. Ponieważ ten na przykład produkt, oprócz tego, że jest bardzo fajny, ma ciekawą funkcjonalność, jest dobrym, twardym szkłem, nie posiada na przykład żadnej ramki montażowej, czyli musimy spasować to ręcznie. To jest jak najbardziej wykonalne, zaraz pokażę Wam, jak to najlepiej zrobić. Ale zacznijmy od jednej z najważniejszych czynności, czyli używając tej takiej ściereczki gazy nasączonej alkoholem, odtłuścić dokładnie ekran. Skupiamy się też na krawędziach, wszystkich tych takich rancikach, przerwach, gdzie mógł nazbierać się brud, kurz, a który potem przypadkowo możemy ruchem ręki, ruchem powietrza wyciągnąć w trakcie zakładania. No to jest bardzo istotne, żeby ten ekran był możliwie jak najczystszy, jak najbardziej pozbawiony wszystkich ewentualnych zabrudzeń. Ma się po prostu błyszczeć i ma nie być na nim nic. Jak to tego dokonać, jak się upewnić, że tak na pewno będzie, zaraz, zaraz Wam pokażę. Do tego są właśnie te wspominane wcześniej naklejeczki. Dodam jeszcze, póki pucuję, że takie czynności wskazane jest wykonywać w pomieszczeniach możliwie wolnych od kurzu. Czyli jeżeli mamy oczyszczacz powietrza, najlepiej z nawilżaczem, no to niech on pochodzi trochę w pokoju, w którym chcemy to robić. Jeżeli mamy możliwość, mamy na przykład kawałek stolika czy jakiejś takiej szafki na wygodnej wysokości w łazience, żeby móc to zrobić w łazience, to warto wykorzystać do tego takie właśnie pomieszczenie. Najlepiej albo zaraz po prysznicu, albo puścić na kilka minut gorącą wodę, żeby wywołać dużo pary, która zwiąże po prostu drobinki kurzu, które akurat będą w powietrzu. To naprawdę działa. Ale w każdym razie no, uważajcie na ten kurz, nie róbcie tego w przeciągu, gdzie na pewno coś będzie zaraz fruwać w powietrzu. Trzeba na ten kurz uważać najbardziej. Prawidłowe wypozycjonowanie folii jest stosunkowo łatwe. To nie jest bardzo trudne zadanie. Wiadomo, zdarzy się nałożyć ją krzywo, czasem odrobinkę, ale te produkty też i dlatego, powiedzmy, mają taki zawsze minimalny zazwyczaj zapas, żeby uchronić nas przed ewentualnym błędem. Czyli jakiś tam minimalny, bo minimalny, ale zakres błędu zazwyczaj jest. No, ale kurz jest czymś, nad czym jest nam zapanować już zdecydowanie trudniej niż naszymi rękoma.
A jest go w powietrzu zawsze całkiem, całkiem sporo. I tak jak widzicie, ja w tej chwili po wyczyszczeniu na mokro, potem po wyczyszczeniu na sucho, wydawałoby się, że ekran jest idealnie, idealnie czysty. Ale ja nie będę wierzył w tym momencie, wbrew pozorom w 100% swoim oczom, chociaż zazwyczaj na nich polegam, użyję jeszcze takiej naklejeczki. Ponieważ te najmniejsze pyłki są naprawdę czasem niewidoczne gołym okiem. Ich prawie nie widać. Łatwo jest je przeoczyć. A kiedy założymy już szkło, to wokół takiego nawet maleńkiego pyłka zbierze się pęcherzyk powietrza. Zamknie się wokół niego pęcherzyk powietrza, który będzie wyglądał brzydko. To pokażę potem na koniec, jak sobie z tym ewentualnie radzić, bo albo złapię taki pyłek, albo zasymulujemy po prostu, że on tam jest, bo jadę z tym na raz. Nie będziemy tworzyć raczej tutaj sztucznie sytuacji, że ja naprawdę kurz łapię, no bo przede wszystkim moją intencją jest pokazać wam, jak tego uniknąć. Dlatego to nie jest udawane. Ja naprawdę celowo zawsze tak robię. Powtórzeń nawet właśnie użycia tej naklejki naprawdę sporo, żeby mieć absolutną pewność, że żadne świństwo już na wyświetlaczu, który chcę za moment ochronić nowiutkim, świeżutkim szkłem, nie leży. I wydaje mi się, że tak właśnie w tej chwili jest. Dlatego weźmy teraz do ręki szkło. Ono jest zabezpieczone tutaj takim całkiem fajnym, grubym protektorem, nie tylko jakimś kawałeczkiem byle jakiej folii, z którą zawsze jest niewygodnie. Ja jeszcze sobie raz zerknę, czy na pewno wszystko. Moja kompulsywna natura zmusza mnie do powtarzania tej czynności, aż będę <laughs> absolutnie pewien, że nic już tu nie ma. Dobra, nie zwlekajmy. Zdejmujemy to zabezpieczenie, starając się absolutnie nie dotknąć spodu i przykładamy. Najlepiej szukać sobie jakiegoś wyznacznika, którym tak jak tutaj na przykład jest głośnik. Potem przytrzymujemy dwoma palcami i powolutku puszczamy szkło. I jak widzicie, wyszło całkiem nieźle. Nie jest idealnie równo, ale tak jak powiedziałem, może się wydarzyć. Mamy teraz pod powierzchnią duży bąbel powietrza. Co robimy? No przede wszystkim nie panikujemy, bo to jest wszystko normalne. Teraz wypychamy go po prostu na zewnątrz. I hop. I bąbla już nie ma. Przetrzyjmy teraz dokładnie szkło.
I być może uda nam się zaraz ustalić, czy złapałem kurz, czy nie, bo w tej chwili ja go sam nie widzę. Chciałem tylko doprowadzić do stanu, w którym jestem absolutnie pewien, że wszystko wygląda dobrze. Tu mamy jeszcze odrobinkę powietrza. Spróbujmy nad nią popracować. To kilka ruchów i też zaraz powinno go nie być. Ewentualnie takie rzeczy, bo tu nie wydaje mi się, żeby to był kurz, bo nie widzę drobinek pod spodem. Złapmy na to ostrość, żebyście też zobaczyli. Wydaje mi się, że to po prostu są takie bardzo małe drobinki, pęcherzyki powietrza. One czasem samoistnie potrafią sobie wyjść dopiero po kilku minutach, a czasem nawet kilkudziesięciu minutach. Natomiast ja spróbuję nad nimi jeszcze sekundę popracować i przyjrzeć się uważnie, no ale nie, tu na pewno nie ma kurzu. Czyli to jest po prostu taki mały, te małe pęcherzyki takie nieznośne, które najciężej jest wypchnąć. Jeżeli jest taki, został duży, jak widzieliście, no to on sobie wychodzi cały. Te prawdopodobnie znikną same, tak jak powiedziałem, za kilka minut do kilku godzin. Ale uznajmy, że jest to właśnie owy kurz, a może zresztą tam jest. I co wtedy? Bo obiecałem, że pokażę, jak sobie wtedy spróbować możecie poradzić z czymś takim. Bierzemy naklejeczkę, jedną z tych mniejszych. Następnie delikatnie podważamy palcem brzeg, ten róg najbliższy drobince kurzu, którą znaleźliśmy, i wkładamy pod spód taką naklejkę. Dociskamy tak, żeby potencjalne jakieś zabrudzenia związały się z naklejką i w drugą stronę. Znów podnosimy folię, wyciągamy naklejkę i wypychamy kurz na zewnątrz. I w ten sposób właśnie to powinno zadziałać. O i wydaje mi się, że przy okazji udało się pozbyć tych pęcherzyków właśnie, które zostały nam pod spodem. I co? Jest całkiem nieźle. Ale to nie koniec, moi drodzy, prezentacji, bo jest jeszcze jedna istotna rzecz, do której musimy sobie na chwilkę włączyć ekran. Przetrzyjmy wszystko. I teraz co się stanie, jeśli ja przechylam wyświetlacz? Widzicie? Nagle jabłuszko zaczyna znikać przed wami.
Pod kątem zawartość ekranu staje się zupełnie niewidoczna dla kogoś, kto chciałby podglądać to, co robicie akurat na telefonie. I o to właśnie chodzi z całym tym patentem privacy. A jednocześnie jakby przejrzystość tego szkła, kiedy patrzymy na wprost, jest naprawdę, naprawdę całkiem niezła. To nie jest tak, że jest dokładnie tak, jakby tego tutaj nie było. Gdyby tego nie było, ten ekran byłby wyraźnie dla Was, nawet w kamerze jaśniejszy. Ja nie będę udawał, że jest inaczej. Natomiast absolutnie też nie jest tak, że przestajemy cokolwiek widzieć. Tracimy parę nitów z całą pewnością. Natomiast jest to być może niekiedy dla wielu z Was może być coś, co będzie zachęcającą funkcjonalnością, kiedy poruszacie się komunikacją miejską i macie dosyć tego, że jakiś dziad próbuje czytać wasze SMS-y z siedzenia obok, czy nie wiem, jesteście na przykład, nie wiem, na wykładach, czy macie wścibską koleżankę w pracy. No jaki by powód to nie był, to jest na to rada i to jest właśnie ten produkt, czyli jeszcze raz pokażę, marka HOFI. Produkt nazywa się Szkło Prywatyzujące Anti-Spy i link do niego znajdziecie oczywiście w opisie do wszystkich modeli urządzeń, do których ten produkt mamy, tam będą wyszczególnione. Dlatego cóż, słowem pożegnania pozostaje mi tylko podziękować, że zechcieliście obejrzeć ten materiał. Mam nadzieję, że przydał Wam się do czegoś, albo na przykład pokazał Wam kilka sposobów na to, jak sobie poradzić z zakładaniem szkła. A jeżeli to akurat macie już opanowane w 100%, to być może po prostu udało mi się zachęcić Was do tego produktu, co oczywiście również było moją intencją. Jeśli tak, to jest mi też niezmiernie miło. Pozostaje mi pożegnać się w takim razie z Wami, podziękować jeszcze raz za uwagę, życzyć wszystkiego dobrego, trzymajcie się, cześć!